Przez te 7 lat tyle razy robiliśmy ten raport, więc oficjalnie chciałem po prostu, żebyśmy to zamknęli z tobą. Ostatni mecz, jak się czujesz, jak wrażenia?
Czuję się dobrze. Przed kamerą, którą trzymasz, ty mój przyjacielu. Była to wielka przyjemność zawsze z tobą robić te wywiady pomeczowe. Zawsze czułem wsparcie z twojej strony, więc to jest dla mnie coś, co może nie mówiłem często, ale co naprawdę się dla mnie liczyło. No i ogólnie po tej karierze czuję się dziwnie na pewno w tej chwili. Nie zdaję sobie pewnie jeszcze sprawy, że zakończyłem grę swojego ukochanego sportu. No ale uważam, że mimo porażki dzisiaj walczyliśmy. Anwil był po prostu lepszy. Trzeba się z tym pogodzić i bardzo dziękuję wszystkim kibicom, którzy przybyli dzisiaj w dużej liczbie, jak to zawsze tutaj we Włocławku, i wspierali od początku do końca, jak to oni zawsze też potrafią robić. Więc to są rzeczy, za którymi na pewno będę najwięcej tęsknić. No i co? I teraz po prostu wracamy do Torunia i się pobawimy do rana. I jeszcze raz wam z całego serca, nie ma słów tak naprawdę, żeby wam powiedzieć, jak chciałbym wam podziękować, ale dziękuję. Dziękuję z całego serca i na pewno nie żegnam się, ale wam mówię do zobaczenia.